Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony songoAF i zapraszam na kolejny odcinek InfoLuz. Dawno Infoluzu nie było, więc tak dla przypomnienia będę dzisiaj mówił o wszystkim i o niczym, takie bardziej informacyjne rzeczy. Także zacznijmy od może Mistrzostw Europy. Więc cóż mogę powiedzieć na temat Mistrzostw Europy? Po zawodach Spring Classic, można powiedzieć zawody Spring Classic, otworzyły mi oczy na pewne sprawy, popełniłem kilka błędów, ale tak jak mówię, jeżeli chodzi o RBBF, to będę ten temat poruszał dopiero po mistrzostwach, tak podsumowując mój rok startów. Także po prostu te zawody w pewnym sensie wyszły na moją korzyść, chociaż miejsce było no szóste. To wszystko, że tak powiem, wypadło całkowicie nie tak, jak oczekiwałem. Ale właśnie mi się wydaje, że tutaj przez tą porażkę zyskałem więcej, prawda? Więcej niż gdybym wygrał. Także po prostu to wszystko owocuje teraz, ponieważ mamy dzisiaj 9. Do wylotu zostało 5 dni. Ja będę startował dopiero 16, więc to jest dopiero tydzień. Od niedzieli zaczynam, można powiedzieć, ten ostatni tydzień, czyli od niedzieli się o 2 dnia. Teraz będzie wszystko inaczej. Nie chcę tu na razie w szczegóły wchodzić, bo po prostu powiem to wszystko podsumowując. Po Mistrzostwach Europy zrobię materiał, także tam wszystko Wam wyjaśnię. Ale tak czy inaczej, te 2 tygodnie, nawet nie 2 tygodnie, bo ile tam jest? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Te 12 dni, które no praktycznie to będzie 12, 13, tylko że jutro treningu nie mam, więc 12 dni, które minęły, dały mi bardzo dużo. Naprawdę pewne elementy, których nie wykonywałem w czasie tej redukcji, Można powiedzieć, to było taka dobre sprawdzenie, ponieważ na przykład cardio robiłem, na nabie robiłem praktycznie cały czas cardio. Tutaj to cardio nie robiłem w ogóle, więc można powiedzieć, że cardio dopiero zacząłem robić od poniedziałku po RBBF-ie. W ciągu tych przygotowań do RBBF-u zrobiłem może 2-3 razy cardio. Także no jest to potrzebne, jest to element bardzo potrzebny, bardzo odświeża mięśnie, lepsza regeneracja, naprawdę mięśnie wyglądają na bardziej wysuszone, są twardsze, ta sylwetka jest taka bardzo zbita, do tego, no tak jak mówię, no regeneracja jest o wiele większa, można to zauważyć, ja to zauważyłem od razu. Także w moim przypadku wiem i to mi się wydaje, że każdy cardio jest bardzo ważnym elementem i tutaj dużo osób mi się wydaje, że tak jak ja w pewnym sensie obawiałem się utraty wagi przez to cardio, ale niestety znaczy jest to po prostu mylne pojęcie, ponieważ ważę mniej teraz niż wcześniej przy przygotowaniach do naby, gdzie naprawdę robiłem cardio bardzo często i naprawdę spalałem dość sporo kalorii, jedząc bardzo, no mniej, o wiele mniej niż teraz jadłem, przygotowując się właśnie do RBBF-u. Także cardio jest bardzo istotne tutaj. Mogę Wam w 100% powiedzieć, że nie stracicie wagi, nawet ta regeneracja jest większa i sobie możecie też troszeczkę pozwolić na więcej tego jedzenia. Można powiedzieć, więcej jedzenia, umiarkowane cardio i można powiedzieć, że waga nie będzie Wam tak spadać. Na pewno Wam tak nie będzie spadać, gdy mi waga spadała obecnie bardziej nie robiąc cardio niż na nabie, robiąc cardio praktycznie 4 razy w ciągu tygodnia, po jakieś 30-40 minut. Także to mówi samo za siebie, więc można powiedzieć, dużo jest rzeczy, których można powiedzieć, te zawody bardzo, bardzo mi dały dużo doświadczenia. Wiem teraz, czego muszę unikać. Także tak powtórzę jeszcze raz, tak jak mówię, no RBBF mi się wydaje, że zyskałem więcej, tak jak mówię, przez to doświadczenie, które uzyskałem. Zyskałem bardzo dużo niż jakbym zajął pierwsze, to pewnie bym nic nie zmienił i prawdopodobnie na Mistrzostwach Europy byłoby cienko. Sorki, a tak to poprawiłem te błędy, naprawdę sylwetka się bardzo zmieniła.
Separacja jest bardzo duża, można powiedzieć, że no wszystko mi się separuje. Dobrze mówię? Separacja. No, mniejsza o to, w każdym razie na przykład dzisiaj po treningu barków, gdy robiłem barki, no to gdy robiłem przód, to po prostu przód, widziałem, jak przód się rozdziela od reszty, jak przód pracuje. Ten mięsień wyszedł w ogóle, kurczę, no naprawdę pierwszy raz w życiu coś takiego widziałem. No co, no można powiedzieć, że sylwetkę już mam gotową, zostało już, można powiedzieć, ostatnie szlify. Teraz można powiedzieć, no od niedzieli zaczynam się odwadniać, więc można powiedzieć, to jest końcówka. Wagę jeszcze chcę troszeczkę zbić. No i tyle, no to by było na tyle, jeżeli chodzi o te Mistrzostwa Europy. Oczywiście, no też tutaj, jeżeli chodzi o dietę, też nastąpiły duże zmiany, obcięcie węglowodanów, kalorii ogólnie. Praktycznie no, obcięcie węglowodanów obcięło bardzo dużo kalorii, więc to też zrobiło swoje. Ale to można powiedzieć, no tutaj musiałem zrobić taki dość duży szok. Dość duży szok z obcięciem, ponieważ no, tego czasu nie było za wiele, chociaż tak mówię, 2 tygodnie to jest sporo czasu. Z jednej strony sporo, z drugiej strony nie. Ja na przykład miałem tą przewagę, że wiedziałem, że po prostu ja się bardzo szybko zmieniam. Gdy te zmiany są średnie, to już różnica z dnia na dzień się coś zmienia. A tutaj był bardzo duży szok, więc można powiedzieć, to co chciałem uzyskać, uzyskałem. Teraz można powiedzieć ostatni szlif, no to jest tylko odwodnienie. Odwodnienie, no i to wszystko. No i to tak mówię, no to do diety, tak mówię, tutaj musiałem obciąć te węgle dość sporo. Obecnie można powiedzieć, że no teraz nie będę wam mówił, ile jadłem, tak jak mówię, to wszystko będę podsumowywał na sam koniec. Będzie kilka takich niewiadomych, ale mogę wam już powiedzieć, że na przykład te ostatnie dni, czyli można powiedzieć zaczynając od pierwszego dnia odwadniania, gdzie będę wypłukiwał glikogen przez pierwsze 3 dni, treningiem takim bardziej, no full body workout, prawda, tutaj każda partia. Do tego właśnie będę pił dość dużej ilości wody. Tutaj jeżeli odnośnie odwadniania, picia wody, też tutaj są duże zmiany.
Można powiedzieć, troszeczkę przeczytałem artykułów odnośnie tego. Troszeczkę się tutaj skonsultowałem z kilkoma osobami i się okazało, że można powiedzieć, ostatni tydzień, który robiłem, był w ogóle no po prostu, jakby to powiedzieć, obecnie teraz wyglądam 100 razy lepiej niż dzień przed zawodami, gdzie wyglądałem dobrze, naprawdę. Wydawało mi się, że jestem odwodniony. No i na obecną chwilę wyglądam lepiej, te mięśnie są bardziej widoczne, jestem bardziej suchy, bardziej twardy niż wtedy niby po odwodnieniu. Także w ogóle ten ostatni tydzień był strasznie, nie było w ogóle tego tygodnia, można powiedzieć. A ostatni tydzień jest kluczowy, no tutaj nie ma co ukrywać. Można powiedzieć, że 80% to jest ostatni tydzień. Bo tutaj ta sylwetka była dopracowana, ona była dopracowana, jedynie tutaj wystarczyło, można powiedzieć, zabrakło mi jakiś, sądzę, że jakiś tydzień. Można powiedzieć, ten ostatni tydzień wystarczył i gdybym zrobił tak, jak powinienem zrobić w ten ostatni tydzień, tutaj nie byłoby w ogóle żadnej dyskusji odnośnie zwycięstwa. No ale cóż, właśnie na tym to wszystko polega. Jeszcze tutaj od, że tak powiem, od naby, startując na Spring Classic pierwszych w 2013 roku, miałem lekkie zaplecze, była osoba, która mnie prowadziła, no po prostu na siłowni, siłą rzeczy, prawda, tam raz na tydzień mnie sprawdzała, do tego jakieś tam małe modyfikacje. No ale tak czy inaczej miałem jakąś osobę, która mnie, że tak powiem, kontrolowała mniej więcej to wszystko. I praktycznie po Spring Classic do teraz przygotowuję się sam od A do Z, z dietą, z treningiem, suplementacją, nikt mi nie pomaga. Można powiedzieć, nie mam jakiegoś nie ma osoby, która mogłaby mnie, że tak powiem, w 100% sprawdzić i dać jakąś taką ocenę bardzo obiektywną, co muszę zmienić. Można powiedzieć, że sam, chociaż każdy wie, że jeden dzień się wygląda lepiej, drugi gorzej, no to jest wszystko właśnie bilansem tej wody w naszym organizmie pod koniec. No, na przykład gdy mamy te wysokie węgle, automatycznie ta sylwetka się zmienia, a później gdy obcinamy, no to jesteśmy troszeczkę bardziej wysuszeni. Więc można powiedzieć, ten etap przygotowawczy też był taki delikatny, były skoki, delikatne schodki, bo ta sylwetka się cały czas była w każdy dzień inna.
Także no można powiedzieć, wszystkie zmiany, które przeprowadzałem, no to tylko i wyłącznie to była moja ocena. Nikt mi tutaj nie pomagał, także od NABY do NABY przygotowałem się sam w każdej kwestii, do RBBF-u przygotowałem się sam w każdej kwestii, no i teraz tutaj dokończam właśnie przygotowania do tych mistrzostw, ale tak jak też w którymś z jednych właśnie z materiałów pisałem, można powiedzieć, RBBF był takim testem przed właśnie mistrzostwami. Chciałem tam zrobić kilka rzeczy. No i później oczywiście no założenie było proste: przetestować siebie, przetestować układ pozowania na RBBF-ie i poprawić wszystko do mistrzostw, jeżeli coś będzie nie tak. No i poszedłem po prostu tym torem i no wyszło jak wyszło. Po prostu później pod koniec stwierdziłem, że nie no, muszę na 100% zrobić formę, tutaj nie ma przelewek, zawody to zawody. No ale można powiedzieć, że robiłem jedno, myślałem drugie, no i wyszło jak wyszło. I znaczy wyszło po prostu tak jak planowałem, czyli to był tylko taki testowy start, bez jakiejś wielkiej spiny. No ale szczerze powiedziawszy, no tutaj chciałem pokazać coś, można powiedzieć, formę maksymalną, a nie wiem ile tam, może na 60%. To co zaprezentowałem na RBBF-ie, to było jakieś 60%. Ale tak czy inaczej, jeżeli chodzi o wynik, no to się nie zgadzam tutaj. Patrząc na wszystkich, no to powinienem być spokojnie w pierwszej trójce tutaj. No ale tak jak mówię, tutaj będę tutaj ten temat poruszał później. No także co jeszcze do mistrzostw, co tu mogę powiedzieć. Więc tak, wylot jest 14, 14 jest też ważenie. Tutaj ten dzień mi wypada akurat normalnie, czyli tutaj będę się jeszcze odwadniał i miał niskie węgle. Później w czwartek startują seniorzy wagowo i następny dzień dopiero my, juniorzy. Tam bodajże klasyk. Klasyk, juniorzy powyżej 75 i poniżej 75 kg.
Coś tam chyba jeszcze jest, no i mastersi, czyli 40, 50, 49 i powyżej 50. Także to będzie właśnie dopiero w piątek, więc tak naprawdę startuję w piątek, więc jest to tydzień, ale tak, jest to tydzień. Ale wylot jest, że tak powiem, za 5 dni, więc można powiedzieć, no tutaj cały czas się wszystko zmienia, no to jest, zostało praktycznie 2 dni, znaczy no praktycznie dzień, bo dzisiaj już, no 2 dni. 2 dni do zaczęcia, prawda, wypłukiwania, odwadniania. Czyli to już jest jakaś zmiana, już psychicznie człowiek inaczej to wszystko odbiera. Później już w niedzielę będę wiedział, że zostało już 3 dni do wylotu. W dzień wylotu już będę wiedział, że już tam lecę i można powiedzieć 2 dni i stanę na scenie. Także to wszystko właśnie tak 2 dni, 2 dni, 2 dni, 2 dni i no i po prostu to jest psychicznie lepiej, prawda? No tutaj gdyby to miało być na przykład tak jak na przykład tutaj się startuje, więc na przykład w niedzielę są zawody, no i na przykład jest to akurat, dajmy na to w Dublinie, czyli blisko, tak jak było z Nabą, no to można powiedzieć, że tutaj jedyna kwestia, która trochę psychicznie zmieniała tą monotonię, no to było to, że z całych przygotowań ostatni tydzień wyglądał inaczej, bo tutaj było odwadnianie, ładowanie, smarowanie tymi tanami, no i później zawody, prawda? No i można powiedzieć kilka godzin i po sprawie. Także tak to wygląda. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Co odnośnie motywacji, może pierwszy trening tutaj. Jeżeli chodzi o trening, tutaj jest sporo zmian, nie ma co ukrywać. Wszystko się wiąże, prawda, z brakiem paliwa, więc tutaj treningi, można powiedzieć, wyglądają, znaczy to, co robię, to jest to samo, jedynie ciężar poszedł praktycznie maksymalnie w dół. Jeżeli chodzi o pompę, no to można powiedzieć, z dnia na dzień jest z tą pompą ciężej. Te mięśnie są spompowane, ale nie czuć takiego zrywania mięśnia, nie czuć tej pompy takiej, że robisz to ostatnie 3-4 powtórzenia i kurczę, aż czuję, że ten mięsień ci się tam pali. Po prostu jest, robisz, nie wiem, 15, no 15 powtórzeń, zwiększyłem ilość powtórzeń. Robię to 15 i dopiero tam czuję jakiś taki, <sighs> tak jakby ktoś igiełkę mi wbił, no ale no cóż, no tak to jest, no.
Tak to wygląda. No siła spadła, no to nie ma co ukrywać, tak mówię, nie ma paliwa, nie ma... Jeżeli chodzi o taki pojedynczy ruch, no to pewnie są, no to wydaje mi się, że tutaj siła się delikatnie zmniejszyła, ale jest i tak dobrze. A tutaj problem jest właśnie w ilości powtórzeń. Te pierwsze powtórzenia są w miarę ok. Pierwsze cztery powtórzenia są ok, później już tak jakbym, prawda, no ciało samo wykonywało po prostu dane powtórzenia, ja w ogóle nie mam w pewnym sensie kontroli, czy mam kontrolę, ale nie czuję w ogóle tak jakbym ja to robił. Tak jakby moja głowa w ogóle była gdzieś z boku. No i oczywiście no też takie zmęczenie mięśnia, prawda, no tutaj zrobię te 4, piąte, szóste, zrobię te resztę powtórzeń, ale już takie jest, te powtórzenia są, gdybym robił już, nie wiem, naprawdę gdybym już robił na jakimś bardzo dużym ciężarze albo na dropsecie jakąś tam trzecią serię. Także tak to wygląda i to są przy pierwszych seriach, także jest. Te treningi są, motywacja no niestety spada w czasie tych treningów. Spada, ponieważ no tutaj człowiek czuje się, kurczę, taki, w ogóle nie chce się trenować. Nie ma tej przyjemności, co była wcześniej, więc jak się przychodziło, od razu tą pompę się czuło, kurczę. Także troszeczkę motywacja spada, no ale tak jak mówię, no tutaj później po zakończeniu treningu idę do szatni, rozbieram się, patrzę i wtedy motywacja, można powiedzieć, z jakiegoś tam poziomu wzrasta nagle 100%. Jest naprawdę ok, ponieważ no, te mięśnie są spompowane, tylko po prostu tej pompy nie czuję, no tak to wygląda, no. Ale to już jest końcówka, także jeżeli chodzi o jakieś moje samopoczucie, no to tak jak tutaj wczoraj też pisałem, bo tutaj jest różnie, no, są dni, kiedy no co można powiedzieć, że tutaj tak z pogodą właśnie tutaj w tym kraju, w Irlandii, czyli słońce, deszcz, wiatr, czyli można powiedzieć 4 pory roku w ciągu całego dnia czasami tutaj są. Tak samo jest z moim samopoczuciem, więc można powiedzieć, rano wstaję, jest ok, później mam zły humor, później jestem jakiś taki zawieszony, później mam dobry humor, za chwilę mam zły. No i tak to wygląda. No.
To było chyba na tyle tutaj, można powiedzieć, tak bardziej informacyjnie. Jakieś materiały, tak jak mówię, tutaj na mistrzostwach będę, można powiedzieć, robił podobną, jak się nazywa? Gdzie lecisz, gdzie lecisz? Taką relację z całych, czyli po prostu jak wstanę rano 14, już będę tutaj nagrywał. No można powiedzieć wszystko, co będę no wszystko będę się starał nagrywać wszystko od poranku 14 maja aż po koniec, czyli after party. Że będzie coś ciekawego, także. No i co, no jeżeli chodzi o jakieś materiały inne, no to będę nagrywał dopiero po Mistrzostwach Europy, bo naprawdę nawet nie mam weny, żeby cokolwiek nagrać. Odpisuję na wasze wiadomości. Bo ja w miarę na bieżąco. Też mi kurczę do zęba weszło. W miarę na bieżąco. Tam przed, czy po zawodach tam była delikatna cisza z tymi wiadomościami. Tam kilka osób pisało tylko. Teraz tam znowu troszeczkę większa fala. Ale mówię, jak macie jakieś pytania, możecie pisać śmiało, ja tutaj wszystko widzę. Po prostu jeżeli pytanie jest jakieś bardzo proste, znaczy krótkie, proste, no to odpowiadam od razu. Jeżeli jakieś pytanie jest bardziej skomplikowane, zobaczę, proszę przeczytam. Jeżeli wymaga to jakiejś, można powiedzieć, bardziej, czy odpowiedzi bardziej zwięzłej i po prostu tutaj trzeba wyjaśnić pewne rzeczy, no to taką wiadomość daję jako nieprzeczytaną i ona sobie tam jest. No i później odpisuję, no, można powiedzieć, sprawdzam w każdy dzień te same wiadomości i po prostu to jest taki impuls, jeżeli no, mam tą chęć, no to odpisuję. No tak jak mówię, no teraz też jest też taki okres, więc naprawdę nie mam głowy, żeby nawet odpisać. Po prostu nie mogę zebrać po prostu to wszystko w całość, żeby też wam odpisać w zadowalający sposób, a nie jakoś tak na odpiernicz. Żeby było napisane, wysłane, a to nie ma sensu. Także to było na tyle. Mam nadzieję, że nie zanudziłem was. Po prostu chciałem nagrać jakiś materiał jeszcze tutaj przed przed właśnie mistrzostwami. No i cóż, no, na koniec chciałbym Wam podziękować za wsparcie, bo tutaj w pewnym sensie ten RBBF był takim też, można powiedzieć, dużym plaskiem w ryj dla mnie, ale tak jak powiedziałem, nic się nie dzieje bez przyczyny. Tutaj można powiedzieć, bardzo dużo doświadczenia zdobyłem przez te zawody. I powiem tak, przez RBBF jestem przekonany w procentach, że gdybym na RBBF-ie zajął dobre miejsce, na mistrzostwach byłaby lipa straszna. A teraz wiem, że dzięki Spring Classic poprawiłem błędy, wiem po prostu, co muszę zrobić. Zrobiłem to i jestem przekonany, że będzie złoto. Także to było na tyle. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Trzymajcie kciuki. Subskrybujcie kanał, lajkujcie kanał. Jeżeli chcecie, aby kanał się rozwijał. Sorki, czy to na YouTubie, czy to fanpage też troszeczkę zdobył więcej tych lajków. Udostępniajcie, promujcie, aby było nas więcej. Także trzymajcie się, songoaf. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Na razie.